Pokażemy Wam, jak działa aktywator do klei cyjanoakrylowych A T K Fix zero sześć, zero jeden i inne wersje. Możecie to zrobić na zasadzie pryśnięcia na powierzchnię. On będzie nawet lekko jeszcze płynny, wtedy możecie dać, lub jeżeli powierzchnia nie wchłania, to poczekać, aż wyschnie. Dajecie klej. Zobaczcie, co się dzieje. Momentalnie się utwardza. Jeżeli chcecie to przyspieszyć jeszcze bardziej, pryskacie i w ciągu dziesięciu do piętnastu sekund jest utwardzony klej. I teraz weźmiemy klej zero jeden, czyli gęściejszy. Położymy klej na powierzchni, tak jak teraz. Sam klej utwardzałby się kilka godzin. Aktywator pryskamy. Zobaczcie, jak wygląda, co się dzieje z powierzchnią. Wiązanie jest momentalne. Oczywiście to zależy, czy to będzie sekunda, dwie czy pięć, od ilości kleju oczywiście, no i ilości samego aktywatora. Ale zobaczcie, że wystarczyło dosłownie ledwo co prysnąć i mamy klej utwardzony.